Dzisiaj, kochani moi, trochę będzie więcej tych odcinków z silosów. Dzisiaj również z silosu odcinek, bo przyjechaliśmy załadować zboże do siania, czy nie zboże, groch do siania. Ściągamy dzisiaj groch z tego pięknego budynku do siania. Przyjedzie też kolega Krzysztof, który jest znany z tego kanału też jako właściciel serii R, która niestety doprowadziła go do pewnych wydatków. Jestem w ogóle tak ciekawy, słuchajcie, jak to wyjdzie z tymi cłami, co Trump powiedział, no bo podejrzewam, że teraz wszyscy właściciele zielonych J D no będą mieli małe problemy chyba, nie? No bo skoro, skoro Trump zapowiada te cła na to wszystko, no to pewnie Unia też odpowie cłami. No i te wszystkie części, które są sprowadzane i czy tam ta licencja, która jest do tych części z zagranicy, no też pewnie będzie objęta cłami, czy nie? No tak mi się wydaje. Dobra, idziemy otwierać to, słuchajcie, i atakujemy wydawanie grochu. Mam nadzieję, że chłopaki już są w ciągnikach. Kurczę, raz ciepło, raz zimno. Wczoraj dwadzieścia stopni, czy nawet więcej, w słońcu to z trzydzieści było, a dzisiaj dwa stopnie, czy jeden. A jeszcze to jest taka zima trochę. To nie jest taka stuprocentowa wiosna, ale, ale już człowiek się do dobrego przyzwyczaja, już bym wolał, żeby jednak było ciepło. Odkrywamy czeluście, wprowadzamy kodzik, bo to też są alarmy, słuchajcie. Z tego względu, że kilkukrotnie mnie ograbili i nawet nie chodzi o to, że ograbili, bo to nie jakiś wielki majątek, ale o, cyk, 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 nie jakiś wielki majątek, ale chodzi o to, że mi całą szafę tą wypruli z kabelków i pociągnęli mi kable z tych wszystkich silników, tutaj tych podnośników wszystkich, które są. Ale ile męki. Dzisiaj znalazł elektryka, który w ogóle chce to zrobić. Ludzie, który chce się podjąć tego. No to jest dramat. To, to powiem Wam szczerze, że naprawdę ciężka sprawa. Otwieramy drzwi. Alarmy chodzą. Oho. Ostatnie pszeniczki. Jeszcze jeden samochód został. I koniec. Z tą pszenicą to też wam powiem, że tak jest średnio różnie. Coraz bardziej wariują. Kurczę, zatruta pszenica źle, nie zatruta też źle, jest robak źle, nie, za, nie ma robaka też źle.
Yy, bo czuć gaz. Ja już nie wiem, jak to przechowywać to zboże. To już jest coraz bardziej się robi, coraz bardziej się robi to męczące i upierdliwe. Nawet pod tym względem, że, że wiecie co, że nie ma możliwości przechowania tego zboża albo bez robaka, albo bez, albo bez zatrucia. No jak to jest możliwe? No teraz jedzie to moje zboże, wlatuje do statku czy do magazynu i oni walą to, to dokładnie to samo, ta, te, te, ten, ten sam gaz. Ale mojego przyjęć nie chcą. Nie wiem, nie rozumiem tego. Czy nawet nie mojego, no w ogóle ogólnie. Dobra, działamy, musimy, słuchajcie, jak w wcześniejszych chwilach widzieliście, wyjechać żmijką, przełożyć e, drabinkę na ten, o, i ogień. O, słyszę chłopaków, nie ma to tamto, proszę bardzo. Dwóch leci. Cóż za armia. Aha, ledowe. I jedzie i ten. Łe, przyjechał krystalem? Nie John Deerem? Dzidek, złaź! Najpierw mój, bo jak nie będę miał, to będę od Krzyśka kupował. Sorry, Krzysztof. Wacek, dawaj! Dzięki Bogu, kochani, yy, koniec ładowania tego. Start. Koniec tego ładowania. Yy, z tego względu, że no, huk jest niesamowity. Jak groch leci, to po prostu jest niesamowity huk. Teraz lecimy wyczyścić to zboże. Lecimy do Turowa, do kolegów, poczyścić. Chociaż to i tak nie jest złe, zobaczcie.
Ale już dobry materiał. Ale już chyba jesteśmy, to parę złotych nas nie zbawi. No i wjeżdżamy, tu chłopaki muszą na wagę stanąć, a my jedziemy szukać ekipę. Ohoho. Musimy ekipę znaleźć, która będzie nam to robić. To taka czyszczalnia. O, sroka wyleciała. Taka oto czyszczalnia. Tam to wszystko jakoś funkcjonuje. Tu też ktoś przejął to po jakimś chyba zakładzie. Czy P G R-ze starym. Ale widzę, że robią fajnie chłopaki. Skupują zboże ekologiczne. Jest git.
Tam jest czyszczalnia, a tu będzie, a tu będzie leciało o tu, o tu.
Tu będziemy sypać do kosza. Tu czyszczalnia. Kawał, in-, kawał inwestycji, nie?
To pieniędzy kosztuje.
Tak, bo to silnik chodzi. A tutaj zobaczcie, biogazownia. Może i u mnie coś takiego kiedyś stanie, miejmy nadzieję. O.
Tam jest wysyp, no nie? I tam.
No oni to mają wszystko pod eko, nie? Fajnie to było.
Ile hektarów uprawiacie, tyle tak potrzebujecie?
No to trzysta chyba czterdzieści.
Ale dużo
Tylko tutaj czy gdzieś macie dalej pola?
porozwalane, ale dużo mają, oni skupują też dużo.
Zaraz kupuję właśnie.
I tam na hale i z hali. Fajnie to wygląda. Mi się bardziej podoba to. W zboża nie wierzę, w to, co się dzieje dookoła też nie wierzę. Także i w rolnictwo, w przyszłość rolnictwa też słabo wierzę. Wolę to chyba. Także tak dzisiejszy odcinek typowo, typowo techniczny. Co mają?
Kupują.
Kupują? No
No ja.
Co mają?
Wszystko biorą.
O.
No muszę zatrudnić na, na swoją wypłatę, nie?
Także ja tam takiego czegoś chyba nie kupię, bo to tylko dużo pracy. Ewentualnie suszarnię mogę sobie kupić, ale czyszczalnię to nie, tam miliony. Trzeba mieć skup do tego, trzeba mieć do tego pasję chyba. Nie wiem po co to komu. To tam. Dziękuję bardzo. Dzięki Bogu, że oni są. Rozbujali się, pomagają. Zapłacisz i święty spokój. Ach, no przecież nie zapomnijcie subskrybować. Nie zapomnijcie e, Kciuczka do góry. Nie zapomnijcie, słuchajcie, udostępniać. Także naprawdę Was o to bardzo serdecznie proszę, bo wtedy kanałek, kanałek się rozwija. O, jeszcze Wam pokażę raz tą biogazownię. No kurczę, ta biogazownia to mi chodzi naprawdę po głowie. To jest, to jest naprawdę coś, co chciałbym mieć u siebie. Fajnie to wygląda. Zobaczymy, może się uda. No miejmy nadzieję, że się uda. No. I to fajnie gra, bo tam są z tyłu fotowoltaika jest. Naprawdę fajnie gra. Tu idziemy sobie. Oni dają numer. O, a tutaj mają też magazyn. Taki zmyślny. Ładna posadzeczka.
Tak. To się wyciąga.
No to jest super, nie? Ja to oglądałem. To jest... Tak, bo te... To jest super. Zobaczcie. Cyk. Płyty i takie boksy porobione. Fajnie to wygląda, naprawdę. Naprawdę. Moim zdaniem sprawdza się na płaski magazyn bardzo dobrze. No ale te słupy, ale nie musisz, Krzysiek, tych słupów yy, zanurzać w tym, tylko normalnie stawiasz, posłuchaj, dwuteownik ten, yy, przykręcasz do podłogi to.
I przykręcać do podłogi.
To jest fajne, bo sobie wyciąga, można
Tak.
Ale ja nie wiem, czy jak nasypię zboża napór, jeżeli czy, czy nie
sobie przenieść. Czy nie?
Nie, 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 nie.
szkodzi.
To...
Ale wiesz, ładowarką też mi można przypierdolić.
I napiera, napiera trochę, nie?
No to tam, gdzie, wiecie, tam, gdzie bierzecie z tej strony, załóżmy ładowarką, no to powinien być beton, a boki tylko to, żeby...
Jak będzie eci peci, to kupimy bloczki, ale na razie eci peci nie ma i nie ma bloczków.
Trzymało.
Jak, no rolnictwo jest nieopłacalne.
No teraz jeszcze, jeszcze wyczyści, będzie od razu już boczami.
Przestań.
Tak więc, moi kochani, zostawiliśmy te przyczepy. Krzyśka też tam mówiłem, żeby sobie zostawił te przyczepy z tego względu, te, ten groch do czyszczenia z tego względu, że to bez sensu jest się męczyć tą czyszczalnią, co on ma. Myślę, że będzie zadowolony. <clears throat> Zostawiliśmy tam w, w tej czyszczalni, w tej firmie, która to czyści. No i co? Ja lecę już do rzutnicy. Ale tak sobie wymyśliłem, że jeszcze Wam pokażę, gdzie ten groch będzie siany, bo pokażę Wam różnicę na polu. Groch będzie siany po kukurydzy. I, a jaką różnicę? Już Wam mówię. Na tym polu nie było dane, nie było dane, słuchajcie, żadne bakterie nie były dane. W te bakterie tak średnio też wierzę. Ale faktycznie kolega mi pokazał jedną zależność. No i teraz Wam, ja też chcę pokazać.
Pole bez bakterii, gdzie będzie groch, i pole z bakteriami, gdzie już rośnie pszenica, ewentualnie takie, gdzie będzie też kukurydza. Jaka jest różnica w słomie? I ja na początku myślałem, nie no co wy tam, bez sensu, co ty gadasz, kurde, e, Przemo. Ja mówię, to, to nie, no nie działa, bez sensu. A on mówi, chodź, zobaczymy i pokażę ci. Zobaczymy, pokażę wam. Znajdujemy się na polu, gdzie kukurydza, słuchajcie, sypnęła w granicach piętnastu ton mokrej, czyli resztek pożniwnych było mnóstwo. Tutaj nie było pryskane niczym, absolutnie. Tylko wapno, w co ja najbardziej wierzę, i tylko, i tylko R S M był dany. Tak jak mówiłem, zobaczcie, kukurydza włóknista. O, tu się rozwaliło, ale tu nie da rady tego rozwalić. Weźmiemy coś jeszcze. Już trochę przegnite spod ziemi. No i <clears throat> nie ma takiej opcji. I generalnie jest tak, że naprawdę na tym całym polu, słuchajcie, te resztki pożniwne wyglądają w ten sposób. Są rozdrobnione, te, które są przykryte w miarę jakoś się jeszcze rozkładają, ale, ale te, które leżą na ziemi, no słabo to wygląda. A teraz zabierze, zabiorę Was, pojedziemy i tutaj będzie groch, tu będzie siany groch, ale zabiorę Was, pokażę Wam jeszcze, niedobre ptaki. Zabiorę Was i pokażę Wam jeszcze, słuchajcie, tam, gdzie był, gdzie były zastosowane bakterie. Bo ja to też zobaczyć, jak ta pszenica się zachowuje. Dostała drugą dawkę R S M-u i no muszę też podjąć decyzję o rozkrzewieniu jej, więc dzisiaj jadę oglądnąć i pokażę Wam tą różnicę i sami ocencie, czy jest sens dawania, czy jest sens dawania takich bakterii, czy jest sens takich bakterii stosowanie. Jest to drogi gips, nie ukrywam, takie bakterie, ale po tym sezonie mam wrażenie, że mnie troszeczkę przekonały. Słuchajcie, no niestety, ale yy, tak jak powiedziałem, sprzęcik się lekko zawiesił, yy, zepsuł się, musiałem to sobie dograć yy, następnego dnia. Następnego dnia spadł deszcz, więc na pole nie wjadę, ale żeby nie było, idę yy, po, idę po resztki kukurydziane na pole, gdzie został, biorę byle jaki, pierwszy lepszy. Na pole, gdzie zostało, słuchajcie, gdzie te bakterie zostały zastosowane. I może się guzik ze mnie śmiać, ale widzieliście, jak tam się wszystko to ciągnęło. A teraz wam pokażę, jak się tutaj, zobaczcie, Widzicie to? To jest coś, co przemawia za tymi bakteriami. Pójdę jeszcze gdziekolwiek, kurczę, nie wiem. Jeszcze pójdę, tu coś wygrzebię. O, takie coś. Losowe wybrane szczątki po roślinach. Zobaczcie. Patrzcie. To jest po prostu, to w ogóle nie używa się tutaj siły. Naprawdę. To się rozpada, to się rozpada w rękach. Patrzcie. Naprawdę. Dziwna sprawa i powiem Wam, że no, zrobię jeszcze jedno doświadczenie z tymi, z tymi bakteriami, ale mam wrażenie, że one naprawdę działają i, i tych, i tych resztek pożniwnych tutaj jest na tym polu znacznie mniej. Są jakoś tak bardziej, może dlatego, że coś rośnie już. Z drugiej strony pszenica, zobaczcie, zaczyna się brać. Miałem rozkrzewić, ale niestety nie zdążyłem. W przyszłym tygodniu ją dokrzewimy C C C. Jakoś to będzie wyglądało. Yy, cóż mogę powiedzieć? O, radio za... Jestem zadowolony z takiego obrotu sytuacji. Mam wrażenie, że ta pszenica powinna być troszeczkę większa, ale pamiętam, że ostatnio też miałem pszenicę po kukurydzy i było jeszcze gorzej o tej porze, a plon był zacny, więc liczę na to, że i tym razem e, uda mi się to zrobić. I będzie też plon zacny. Też patrząc na cenę, która się kształtuje, która zaczyna dominować, aha, już dzisiaj powinniśmy mieć kontrakty, to nadzieja jest tylko w suszy i nadzieja jest tylko w Trumpie. Bo jeżeli tak nie będzie, to osiemset złotych za pszenicę, sześćset za jęczmień i czterysta pięćdziesiąt za żyto w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Naprawdę jest to cena bardzo realna. Nie wiem, jak się zachowa rzepak, bo tutaj mamy jakieś tam strajki z kanolą, bo cła wprowadziły Chin-, wprowadzili Chińczycy. No to może tutaj być troszeczkę inna cena tego, może być troszeczkę drożej, ale cała reszta dramat. Do tego słabe euro do wszystkich zwolenników złotówki. I to przecież największymi zwolennikami złotówki są rolnicy. Słabe euro deprymuje cenę zboża u nas w Polsce. Zobaczymy. Ale trzeba być dobrej myśli. Idziemy naprawiać talerzówkę. Następny film będzie o tym, jak... Znaczy nawet nie o tym, tylko po prostu e, przedstawię Wam, jak wygląda, jak się prezentuje talerzówka po pięciu latach użytkowania. Wymienione talerze, wymienione, wymienione e, łożyska na wałach. E, także zapraszam do oglądania. Pamiętajcie, subskrybujcie, pamiętajcie, e, lajkujcie i udostępniajcie. A moc będzie z Wami i ze mną. Pozdrawiam.